Wszystkich, którzy ten czas wakacyjny przyjęli zaproszenie oddziału gdańskiego I P N, klubu imienia generała Grota, ale również władz, władz Wydziału Historycznego Uniwersytetu Gdańskiego, aby przybyć i spotkać się z panem Tomaszem Strzyżewskim, którego osobiście znam. Osobiście to źle brzmi, znam go z obrazu od ładnych kilku lat, dlatego że w tej i innych salach tego wydziału kolejne roczniki studentów, które mają okazję ze mną mieć zajęcia, zapoznają się z filmem Ucieczka cenzora. Tak jest. I e, więc osoba mi i tym kilkuset studentom, adeptom historii jest znana. E, to, czego społeczeństwo dzięki panu mogło się dowiedzieć za pośrednictwem publikacji, a wcześniej przekazów stacji polskich, zagranicznych czy polskojęzycznych stacji zagranicznych, jest nie do przecenienia. Ja wiem, że to brzmi, zabrzmi to strasznie, ale w, w utrzymywaniu czy docieraniu do, do tych, którzy nie znają wewnętrznego kręgu czy informacji z wewnętrznego kręgu, myślę, że dla końca lat siedemdziesiątych to, co pan zrobił, informacje, które pan udostępnił, w pewnym sensie przypominały wstrząs wywołany w pięćdziesiątym czwartym rokiem audycja, w pięćdziesiątym czwartym roku audycjami za kulisami bezpieki i partii. Bo nagle okazało się tak wprost i na skalę ogólnopolską, czego boi się władza ludowa, dysponująca dziesiątkami tysięcy funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, W S W, aparatem politycznym i oczywiście funkcjonariuszami aparatu, funkcjonariuszami aparatu, e, partyjnego. I ten element dostępu do wiedzy niezależnej o funkcjonowaniu naszej rzeczywistości to jest ten krok dalej, tak, w odzyskiwaniu, e, podmiotowości dzięki ludziom dzielnym, którzy zdecydowali się pójść z tak ciężkim materiałem jak zapisy cenzury przez, przez granicę, przez, e, kontrolę graniczną. My, proszę Państwa, spotykamy się dzięki instytucjonalnemu wsparciu tych trzech podmiotów, ale tak naprawdę ekstraordynaryjny tryb zorganizowania naszego spotkania zawdzięczamy, e, Piotrowi Szubarczykowi, który we wtorek, tak?
Poinformował, że pan Tomasz będzie gościł w którym mieście, no i od tego w ramach szybkiej akcji różnych podmiotów i akceptacji udało nam się doprowadzić do tego momentu. Więc mistrzem ceremonii od tej pory jest Piotr Szubarczyk. Proszę bardzo, Piotrze.
A to ma być ceremonia. No dobrze, proszę Państwa, jeśli ma być ceremonia, to może tak zacznę. Zastanawiałem się, Tomku, jak zacząć to spotkanie.
Przepraszam.
Myślę, że o pewnych rzeczach Tobie byłoby niewygodnie powiedzieć, więc ponieważ też nie wszyscy z Państwa, niektórzy z Państwa, Pani Barbara na przykład doskonale zna tę historię, ale nie wszyscy znają, więc chciałbym przypomnieć, jak to się stało.
Puszczałem mikrofon.
A ta właściwa część spotkania to będą pytania, które będziemy zadawali i mam nadzieję ciekawa rozmowa na temat cenzury w ogóle, nie tylko tej P R L-owskiej, ale w ogóle cenzury, bo wiadomo, że cenzura to jest problem, który, który ma znacznie więcej lat niż, niż P R L i niż to wszystko, co się wydarzyło. Drodzy Państwo, wyobraźmy sobie początek marca siedemdziesiątego siódmego roku, trzydzieści trzy lata temu. Młody, bardzo młody, zaledwie trzydziestojednoletni człowiek, udaje się na prom w Świnoujściu. Ma na sobie marynarkę i bardzo szeroki, luźny płaszcz, ponieważ za paskiem od spodni z tyłu ma siedemset kartek bardzo ciekawego materiału. Ci, którzy razem z nim udają się na prom, mają inne rzeczy też pochowane. Co oni mogli mieć, pani Barbaro, wtedy? Co się woziło?
Wódkę, kiełbasę.
Kiełbasę. Kiełbasę.
Wódkę, wódkę.
I jeśli wezmą któregoś na bok do kontroli i znajdą tę kiełbasę, no to najwyżej mu tę kiełbasę zabiorą. Ale proszę Państwa, gdyby młodego Tomasza Strzyżewskiego w tym momencie wzięli na bok, gdyby zobaczyli te siedemset kartek, które ma, no to trudno sobie nawet wyobrazić, jakby się to skończyło. Szpieg to jest chyba najłagodniejsze określenie, ponieważ Tomasz Strzyżewski miał nie tylko przepisane tajne zapiski Głównego Urzędu Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk, ściśle tajne, poufne, tylko do wiadomości pracowników tego urzędu, ale też miał oryginalne dokumenty, które podczas ostatniego dyżuru w swojej pracy po prostu wykradł. Czekał do ostatniego dyżuru, dosłownie do ostatnich minut, bo chciał, żeby wykorzystać czas, żeby się nikt nie zorientował. Nie mógł polegać tylko na tym, co przepisał, ponieważ nikt by mu nie uwierzył. Musiał też pokazać dokumenty z pieczęciami. Z pieczęciami, z nazwiskami ważnych ludzi, między innymi pana Leśniaka, znanego wówczas bardzo. No więc trudno sobie wyobrazić, co by było, gdyby ten młody człowiek nie przeszedł przez tę kontrolę. Ale jakoś celnicy w tym czasie Byli przekonani, że na prom to udają się ludzie, którzy no właśnie chcą trochę przemycić kiełbasy i ewentualnie przywieźć ze Szwecji. Co tam się pani Barbaro przywoziło?
Nie mam pojęcia, ale
Ja, proszę Państwa, tak sobie pomyślałem, yy, przepraszam za taką dygresję, dokładnie w tym samym czasie, w marcu siedemdziesiątego siódmego roku, mój kolega, nieważne jak się nazywał, mój kolega też się przedzierał przez granicę z takim niedużym chlebaczkiem. Ten chlebaczek był wypełniony nylonowymi majtkami, które wiózł do Związku Radzieckiego, to był towar deficytowy. Za ten chlebaczek, za te nylonowe majtki przywiózł kilka złotych obrączek. I opowiadał mi, że strasznie to przeżywał, że strasznie się bał. I tak sobie pomyślałem, przepraszam cię Tomaszu, dwa różne miejsca, dwie różne granice, dwóch młodych ludzi, niemal w tym samym wieku. Jeden przemyca nylonowe majtki, a drugi przemyca towar, za który naprawdę można było solidnie oberwać. No, więzienie to chyba najlepsze, co mogłoby ciebie spotkać. Trudno mi sobie to wyobrazić. System już nie był taki represyjny, ale materiał, który był przenoszony, był tego rodzaju, że jednoznacznie zostałoby to uznane jako, jako zdrada stanu, jako, jako najwyższy występek. Udaje się. Nie zwraca niczyjej uwagi. Była selektywna kontrola, akurat jego nikt nie dotknął. Mówił mi Tomasz, że całą noc na tym promie spędziłeś i chociaż nie spałeś, to ci się spać nie chciało. Dostaje się więc do, do kraju, który dla nas w tym czasie no, był rajem, tak sobie wyobrażaliśmy, rajem wolności, i zastanawia się, jak to, co wywiózł, jak to, co wywiózł, pokazać światu. Ale drodzy Państwo, jeszcze kilka uwag dotyczących tego, co było wcześniej. Bo bardzo często, kiedy Tomasz Strzyżewski spotyka się z ludźmi w różnych miejscach, to padają pytania typu: a właściwie to jak to się stało, że pan zaczął pracę w cenzurze? To przecież trzeba było być bardzo zaufanym człowiekiem.
też bym tak zapytała.
A jak to się stało, że pan dostał paszport? No i to bardzo pięknie koresponduje z różnymi insynuacjami, które Służba Bezpieczeństwa wobec Tomasza Strzyżewskiego rozsiewała na, po jego ucieczce. Chodziło o to, by jego wiarygodność obniżyć. Chodziło o to, by zaufanie do tego, co wywiózł, do tego, co mówił, żeby obniżyć. No, co tu dużo mówić, było wiele sytuacji takich bardzo dla ciebie upokarzających, bardzo, bardzo przykrych. Więc drodzy
Delikatnie mówiąc.